Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Lecimy z kolejnym tutaj zagraniem. <laughs> Z gameplayem chciałem powiedzieć, ale się zaciąłem trochę. Yy, no cóż, miało być mecz z Kajsą. Zostałem poproszony o mecz z Kajsą. Niestety nie pykło totalnie, bo gramy w Ezreala i gramy w Karmę, więc totalnie nie siadała mi ta Kajsa tutaj, bo nie miałbym range'a na nich po prostu. I stwierdziłem, że zagram sobie z Swainem na bocie, co niestety właśnie z Yuumi, to jest najgorsze w tym wszystkim. To jest chyba najgorsze z tego wszystkiego i dostaliśmy inwejdzika. I to tyle w sumie, co tu się stało. Ale dwa staczki są. No ale ciekawe, że wybrali się na invade'a bez Amumu. Z Amumu mógłby być to frak, a poza bez Amumu to raczej ciężko. Najgorsze jest to, że zacząłem teraz z E. Będzie ciężko mi się farmić. Dobra, lecimy delikatnie farmić sobie. Oczywiście musiałem tym dostać. No, ale będąc szczery, to tak liczę delikatnie na ganki. Aż tak agresywnie grają do przodu. Dobra, leczymy się, leczymy się. Na szczęście Swainik nawet jak po, po, po kilku pomyłkach wybacza. Bez kół pod taretem. No Boże, ile ja farmy tracę. O Jezu Chryste. No i ona z tego, z tego wybiegnie, nie? Co za wredota. No bija okrutna karma. Proszę mi zostawić. Ja idzie Ambessa, może coś coś działamy. Trochę Resident Sleeper, kolego. Co to kurwa było? Co tu się dzieje? No way. Wiecie? Nie wiecie, a szkoda. No mi farmy możesz nie podpierdalać, kolego. I tak mam przerypane z farmą, bo jestem maguchem. Ehm, to cofnę tutaj.
No ekstra trade, ekstra. Lubię takie trade'iki. Moje ulubione wręcz. Różdżkę wieków i będzie nam się stakowało od samego początku, będziemy bardziej tankowaci. Więc to będzie spoko. Ogólnie trzy core itemy, jakie potrzebuję, to jest właśnie różdżka wieków, to jest pierwsze. Kryształowa Kosturlaj i będzie jeszcze Zonia. Są takie podstawowe najbardziej itemy. No to był błąd, kolego. To też się odjebał. Dobra, zagrałem trochę... Ten flash był niepotrzebny totalnie. Mogłem go nie używać. Ten flashyk był totalnie niepotrzebny. Farmy to do przodu, żeby go przepuszować, żeby minionki były pod jego tego. A my cofamy. Dobra, sprzedamy trinketa chyba w takim razie. Ty trinketa, sprzedamy tego, o. Dokładniej kupimy całego itema. No i G! Itemek się stakuje nam od dziesiątej minuty, więc za ile? Za kolejne dziesięć minut powinien być cały już w stakach. Elegancko. Najsik, Yumi, najsik. Dobrze tam klikasz. No nie, no wyścignąć, kurde, normalnego A D C R a w C S-ach to jest piękna sprawa. Ale szczerze powiedziawszy, coś czuję, że może być jakiś gang kuś zaraz. Wardzik jest, dobra, wracamy na linię. Karma na topie. Yumi przytankowała.
O kurczę. Nie zapowiada dobrze. Aj, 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 aj. Nie spodziewałem się tu Queen. Nie spodziewałem się totalnie tu Queen, no. Kto tu by się spodziewał Queen, no. Kurczę, pieczone, no jak tak można? O! On zginie. No, myślałem, że zginie. Już myślałem, że zginie. Tak, ty potrzebujesz fragu na tej, na tej kurwa Ambessie zamiast mi, nie? Gnojku jeden. Udało się steczki pozdobywać. Jak już złoży się tego jednego itema tym Swainie, to się bardzo fajnie ten... Zgarnia te minionki już. Bardzo fajne, fajne. Dwa pełne itemy, już jest naprawdę fajnie, jeśli chodzi o moją tankowatość. Teraz tylko trzeba da... jeszcze do tego zonie i nie będę zabijalny praktycznie. No, fajnie! W karecie mi się wbijać, a potem nikogo nie ma, tak? Nie, to było strasznie dziwne. Nie mogę, nie powinienem tak szybko wbijać. Nie wiem ogólnie, co my walczymy już, nie? Tutaj. Bezsensowna walka. Tam takiego one-shota, że to aż niewyobrażalne. No kasy oczywiście, tysiąc sześćset, kurwa w trzech pewnie. O, cholipka. Nie wiem, czy nie, nie powinienem jakichś rezistów zbudować na tę koleżankę. No świetne. Bijają się w czwórkę, we mnie Ambessa robi dalej farmy. Zajebiście. E, to jest difference po prostu teamek prawdopodobny. To to można obwiniać w sumie, jak gościu, gościu gra w rankedzie Ambessą, a nie Amumu, nie. Amu dwadzieścia razy lepszy. Tak, nie wiem, co on robi, co on planuje. No nie no, co jest? Dali mi sześć koła. Czemu ten obecny jest tak słaby, no? Nie potrafię nic zrobić, no. A ma trzy itemy i nas mia- miażdży wszystkich, nie? No i cztery tysiące dała mi sama Casio, nie? Ja pierdolę. No nie da się, nie da się, po prostu się nie da. Ja czuję się w miarę strong, no ale no co, co zrobisz? No za mało obrażeń.
No nie da się, nie da. Zamiast... No i postanowiła siedzieć na tej. Tankowałem prawie znowu pięć koła. Pomimo to, że, że żyłem kurde dwie minuty, znaczy dwie sekundy. No i się wyjebałem. No, ta, ta kasy tak mnie wciąga, nie? Ta kasy im wygrywa mecz. Ambes ambesuje. Co tam? Daszuję się dwadzieścia daszy w mi pod rząd i nic nie zrobi ciekawego. Ty miniony, ty! Ja pierdolę, ale miniony spuszowały. Dragona jeszcze mają. Dobra. Tak oto dzieci nie gra się Ambessą na rankedach. Dziękuję. <laughs>